Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy sobie piernika. Piernika takiego dla zapracowanych na ostatnią chwilę, kiedy nie kupiliśmy lub nie chcieliśmy kupić piernika w sklepie. Będzie to szybki naprawdę przepis. Piernik będzie bardzo smaczny, będzie go można przełożyć masą albo nie przekładać, przełożyć drzemem. Także tu będzie do wyboru. I już Wam mówię, co będzie nam na ten piernik potrzebne. Będzie nam potrzebne sto trzydzieści gramów takich przytartych migdałów, trzysta pięćdziesiąt mililitrów kefiru, najlepiej, żeby wszystko miało temperaturę pokojową, trzy średnie jajka, sto siedemdziesiąt pięć mililitrów oleju rzepakowego, osiemdziesiąt gramów cukru, może być to cukier biały, może być trzcinowy, jeśli lubicie bardziej słodkie, dajcie z jedną łyżkę więcej. Do tego trzy łyżeczki kakao, trzy łyżeczki przyprawy do piernika, tylko teraz sprawdzajcie, każda przyprawa jest inna. Dacie mniej przyprawy do piernika wtedy, kiedy tam są same przyprawy, a wiadomo, te trzy łyżeczki daje się wtedy, kiedy w przyprawie do piernika w składzie jest na pierwszym mięs-, miejscu mąka bądź cukier. Do tego dwie łyżeczki jeszcze tutaj jest, y, kawy, takiej krema, y, rozpuszczalnej. Dwie łyżeczki kawy. Później tak, dwieście gramów mąkę, mąki orkiszowej i będzie nam potrzebna łyżeczka proszku do pieczenia i łyżeczka sody oczyszczonej. I zaczynamy. Do miski dajemy kefir. Musimy mieć obok troszeczkę mąki, bo, y, gęstość ciasta będzie też zależała od tego, y, jaki kefir mamy. Jeden jest bardziej rzadki, drugi mniej, czasami też od jajek to zależy. Do tego damy jajka. O, i wlewamy olej. Jeżeli mamy ochotę, możemy dać troszkę kropelek olejku migdałowego. I miksujemy, na, zaczynając od najmniejszych do największych, e, obrotów, tak żeby nam się wszystko ładnie połączyło. Przynajmniej około czterech do pięciu minut.
Po kilku minutach dodajemy cukier. Ja już nastawiłam sobie piekarnik na sto siedemdziesiąt stopni, grzałka góra-dół. Gdy cukier nam się rozpuści, dodajemy naszą przyprawę do piernika, kawę i kakao. Dodajemy nasze migdały tarte. Delikatnie mieszamy. I teraz będziemy dodawać mąkę naszą orkiszową. Dajemy, żeby ją przesiać. O, tak. Troszkę zostawiam. Dodaję łyżeczkę proszku do pieczenia. Tak. I łyżeczkę sody. I mieszamy. Na samym początku mieszam taką trzepaczką, dlatego że nie chcę mieć mąki w całej kuchni. Całe dwieście gramów mąki orkiszowej. Mąka orkiszowa typ sześćset trzydzieści. Także bardzo zdrowa mąka. Dobrze. I teraz pomieszamy troszkę robotę, żeby dobrze rozprowadzić mąkę. I ciasto mamy gotowe. Zaraz pokażę, jaka powinna być konsystencja. Taka powinna być konsystencja takiej gęstej śmietany.
Blaszkę mam osiemnaście centymetrów na dwadzieścia siedem, wyłożoną papierem do pieczenia. Ale piernik nasz wyjdzie też dobrze w takiej blaszce podłużnej, takiej zwanej keksówką. Też wyjdzie wtedy blaszka mniej więcej piętnaście na trzydzieści centymetrów. Wyrównujemy. O, tak. I wsadzam do piekarnika, tak jak mówiłam, nagrzanego na sto siedemdziesiąt stopni, grzałka góra, dół, około czterdziestu pięciu minut, ale proszę sprawdzać patyczkiem, tak do, do, tak do, do zwanego suchego patyczka. czterdzieści pięć minut minęło, sprawdzałam patyczkiem, patyczek suchy, także wyciągam ciasto. O. Jest jeszcze gorące. O. Ładnie urosło. Jeszcze raz sprawdzę, zobaczymy. Tak, patrzcie, jak jest suchutki. I czekamy teraz, aż nasz piernik ostygnie. Piernik już na tyle wystygł, że mogę przekroić i pokazać Wam, jak wygląda w środku. Jest bardzo delikatny i ja będę sobie go kroić po prostu w takie e, kwadraciki małe i dekorować. E, część będzie u mnie posypana cukrem pudrem, a część posmaruję e, takim, e, taką marmoladą. E, może być to z, może, może być to pomarańczowa, może być brzoskwiniowa i posypię e, skórką e, taką z pomarańczy czy e, z mandarynek. Ale zanim to zrobię, oczywiście tak jak będzie przyzwyczajone, zobaczycie na zdjęciach, a ja Wam chcę po prostu pokazać, jak piernik wygląda w środku. O, proszę. O, widać, widać. Jest bardzo, bardzo puszysty, delikatny. O, teraz spróbujemy kawałek.
Pachnie wspaniale. Tak wygląda w środku po upieczeniu. Jest pyszny. Także proszę o łapkę w górę, zostawienie komentarza i zasubskrybowanie mojego kanału. Wtedy nie opuszczam Cię bardzo fajne i pyszne przepisy. Życzę wszystkim widzom wesołych świąt, kochani. Wesołych, spokojnych i radosnych. Do zobaczenia na następnym filmiku. Pa, pa!